Siemano, sorry za dzisiaj za mikro, ale ogólnie mikrofon mój muszę sobie naprawić. Ogólnie dzisiaj sobie rozdamy 100 takich broni. 100 promieni śmierci na full perki 100. Każda osoba będzie mogła wygrać jakieś tam broni, w sensie, że nie 100, tylko ileś tam. Takich grabarzy rozdam sobie 25. A czy będzie można sobie wybrać albo grabarza, albo taki promień śmierci? Jak będę wam dawać. I rozdam sobie 200 takich trapów. Chętnie przyjmę taśmę klejącą. Nie musicie dawać, możecie. Chętnie przyjmę. I jeszcze rozdamy sobie 10 takich broni. I ogólnie jeszcze sobie rozdamy. Czekajcie, sobie rozdamy, bo ze słońcem mam ogólnie słabo, co nie? To mogę sobie rozdać dla was 1000 węgla. Każdy maksymalnie 250, 1000 węgla rozdam. I 2K słońca w sumie mam tam słońce chyba jeszcze w magazynie. Mam chyba jeszcze w magazynie jakieś słoneczko, ale resztki. I ogólnie to by na 100 subów rozdaję taką dynkę. Więc polecam wam na 100 subów rozdam taką dynkę. Więc polecam wam zostawić teraz suba, zaprosić kolegę, za każdego zaproszonego kolegę dostajecie ode mnie 5 broni. Wysłajcie mi na Discorda screena i jak zostawi oczywiście kolega suba, to wtedy za każdego zaproszonego dostajecie 5 broni, 130 full perki. A za zaproszeniu 10 to możecie dostać jedną 144 lub którą, nie? Muszę zostawić wszyscy suba. I ogólnie dziękuję wam bardzo za dobicie 80 subów. Na 1000 subów robię konkurs na 40 zł może PS, bądź na 50 zł PS, bądź 40, no albo nie, na 1000 jak już. To będziemy gadać, jak już będzie bliżej. Słuchajcie, dzięki wam bardzo. Zostawcie suba, łapkę w górę. Nara.